Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowa widzko i ty obserwatorze z boczuszku, monologi z drogi, czyli pierdolola o niczym z mego pięknego wąwozu. Odcinek numer dos na temat, czyli drugi, że tak się pochwalę tutaj swoją poliglotią, no czymś tam w każdym razie multilingwą. Drugi dotyczący tego, jak sobie wygenerować pomysły. Ja bardzo lubię, bardzo, bardzo, bardzo lubię pracować klasyczną metodą również burzy mózgów. Czyli wymyślamy <laughs> sobie różne rozwiązania, generując je swobodnie i nie oceniając. I teraz można sobie to tak powiedzieć łatwo, nie oceniając. Bardzo często sami siebie cenzurujemy, oceniając swoje pomysły, że to jest głupie, tego się nie da. I wchodząc sobie w taki model właśnie generowania kreatywnych pomysłów, warto sobie rozgrzać tę głowę, na przykład właśnie wymyślając jakieś absurdalne zastosowania rzeczy codziennego użytku typu widelec. Znacie to ćwiczenie na pewno, 50 zastosowań widelca, żeby mózg uruchomić i nauczyć go po prostu, że te rozwiązania mogą być naprawdę bardzo, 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 bardzo szalone i żeby połączyć te kropki. I jak sobie generujemy te rozwiązania, szczególnie w pracy z klientami, to moje ulubione pytanie jest, wkurza ich strasznie i mają taki opór, ale jak masz opór w coachingu, jak czujesz, że gdzieś trafiamy na coś, co być może warto, być może niechętnie to robisz, to może to jest właśnie miejsce, którym warto się zająć. Więc to magiczne, wkurzające pytanie jest takie, co jeszcze? I warto sobie zadawać, jak generujesz sobie pomysły, co jeszcze? Co jeszcze? O czym jeszcze nie pomyślałem? I teraz Wam zadam to pytanie 3 razy, żeby Was też tak zmotywować. Co jeszcze przychodzi Ci do głowy? Co jeszcze możesz w tej sytuacji zrobić? Co jeszcze robią inni? Co jeszcze możesz zrobić, a bałeś się do tej pory nawet o tym pomyśleć? No. No to co jeszcze? A, co jeszcze? No, zasubskrybuj. Tadam! <laughs> Szerokości, długości, bajo!